Hello, ja tak na chwilę chciałbym tylko przypomnieć, że jeśli spodoba wam się ten materiał, to zachęcam do subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka i zapraszam też na mój serwer discordowy pełny fajnych ludzi, a linkacza macie w opisie. Dwayne The Rock Johnson to w mych oczach jedna z najciekawszych postaci w Hollywood. Z tego powodu, że w oczach wielu, w tym moich i zaskakująco także jego fanów, niekoniecznie można nazwać go dobrym aktorem, a jego umiejętności aktorskie plasują się gdzieś pomiędzy pniem drzewa a wszystkimi grami od Piranha Bytes. No trochę drewniak z tego Rocka. Myślę, że nie ma sensu temu zaprzeczać. Można by pomyśleć, że nie cieszy się on zbyt dużym uznaniem, bowiem zawsze sądziłem, że większość publiki jednak preferuje autentycznie dobrych aktorów, a drewna raczej omija szerokim łukiem. Ale The Rock jest jednym z wyjątków, bo tak, gość nie jest mistrzem aktorstwa w żadnym stopniu, ale posiada on w sobie niesamowite pokłady uroku i charyzmy, której trudno się oprzeć i dzięki temu udało mu się zbudować pokaźną grupę wielbicieli. Trudno to jednoznacznie wytłumaczyć, ale mimo braków w swym warsztacie wciąż jest on w stanie zainteresować widownię swoją osobą. Do tego stopnia, że nieważne jak słabe opinie miałby film, w którym bierze udział, większość z nich nadal zarabiała naprawdę porządne pieniądze, zapewne dlatego, bo widownia po prostu lubi tego poczciwego łysego olbrzyma. Ja mam dość podobnie, bo zdaję sobie sprawę, że The Rock raczej do panteonu najlepszych w swej branży nie należy, ale kurde, nie mogę powiedzieć, że kiedykolwiek nie byłem w stanie oglądać czegokolwiek z nim w roli głównej. Myślę, że może to mieć związek z tym, że choć projekty, w których brał udział, prezentowały różną jakość, niemalże w każdym z nich widać, że gość się stara. Nie widziałem nigdy w nim ani trochę cynizmu i odwalania rzeczy tylko po to, by odebrać czek i pójść do domu. Widziałem w nim autentyczną pasję, nawet jeśli nie była ona poparta talentem, ale to już samo w sobie jest czymś, co bardzo cenię. To jest ta jedna rzecz, która mym zdaniem łączy go z Vinem Dieslem. Drewno to straszne, ale jak już zaczyna o czymś mówić, to nie umiesz się oprzeć i zostajesz, aby wysłuchać do końca. Tą pasję widać było w szczególności podczas tworzenia dzisiaj omawianego filmu Black Adam.
Procesie produkcyjnym, który trwał zaskakująco długo, ale tak serio, ja pamiętam, jak jeszcze sześć lat temu słuchałem o tym, jak to The Rock jest zajarany perspektywą grania Black Adama, jak bardzo się nie może doczekać, aż w końcu wcieli się w tą postać. Jak mówiłem, gość potrafi się autentycznie, szczerze jarać swoimi rolami i choć czasami widać w tym ciut dziecinny entuzjazm, jest w tym na tyle uroku, że nie umiem tego krytykować. Mimo tego, że wizualnie trochę mi nie pasował do tej roli, bo ja zawsze widziałem Black Adama jako bardziej chudzielca, a nie mięśniaka, ale nadal byłem zainteresowany tym, jak wypadnie nasza skała w takiej roli, będącej czymś troszkę nowym w jego portfolio, bo raczej rzadko kiedy grał on postacie o ambiwalentnej moralności, jaką bez wątpienia jest komiksowy Black Adam. Co prawda obawy o jakość tego filmu były zrozumiałe, bo w końcu tyle czasu był w produkcji, że trudno nie mieć obaw, bo tak ciągnące się długo projekty często kończą się klapą. Ale ja byłem dobrej myśli i kibicowałem temu filmowi i liczyłem, że nie będzie on seansem zmarnowanym. Jeśli więc chcecie zapoznać się z rezultatami tego seansu, to zapraszam was do dalszej części odcinka. Fabularnie sprawa ma się tak, że w czasach starożytnych żył sobie pewien jegomość imieniem Tet Adam. Pech chciał, że żył on w mieście znanym jako Kahndaq, które było od lat uciskane przez okrutnego władcę, kompletnie nie liczącego się ze zdaniem zwykłych ludzi. Nasz Adam w pewnym momencie uznał, że dosyć tego dobrego i nie ma takiego bicia, i postanowił obalić złego władcę i wyzwolić swój lud spod jego tyranii. Ma on ogromne szczęście, że w tym świecie istnieje także grupka czarodziei gotowa rozdawać supermoce wszystkim tym, którzy w ich oczach są godni ich posiadania. Tak oto Tet Adam zyskał potęgę bardzo podobną do tej, którą w dzisiejszych czasach posiada Billy Batson, i dzięki niej obala on okropnego władcę, tym samym dając swym ludziom upragnioną wolność. Minus tego był taki, że po tym wydarzeniu nasz Adam zapadł w trwający tysiące lat sen, więc nie mógł on świętować razem z innymi mieszkańcami Kahndaqu. Dopiero w czasach współczesnych zostaje zbudzony i zmuszony do wyjścia ze swojego śpiulkolotu, oczywiście ledwo co ogarniając postęp cywilizacyjny, szczególnie pod względem moralnym, gdyż nie ma on oporów przed jawnym mordowaniem tego, kto staje mu na drodze, ale w dzisiejszym świecie taka postawa już nie jest zbytnio chwalona.
Jako że Zack Snyder nie ma okazji pisać jakichkolwiek nowych filmów D C, bohaterowie tego uniwersum słusznie uważają, że nie jest to zbyt fajne i tak być nie może, zatem do Kandaku wyrusza Stowarzyszenie Sprawiedliwości, w którego skład wchodzą takie postacie jak Hawkman czy doktor Fate, aby stoczyć epicką batalię z potencjalnym zagrożeniem, jakim jest Black Adam. I prawdę mówiąc, tak wygląda większość tego filmu. The Rock naparza się ze stowarzyszeniem i od czasu do czasu bije się także z Intergangiem, który obecnie okupuje Kahndaq, tym samym co rusz pokazując swoją potęgę i zajebistość. Tak po prawdzie to nie spodziewałem się tutaj niczego innego, coś czułem, że będzie to prosta superbohaterska młócka, pozbawiona jakichkolwiek głębszych pretensji i ambicji. Trudno mi sobie wyobrazić film z The Rockiem z większymi ambicjami. Z jednej strony doskonale rozumiem, dlaczego dla wielu może to być wada. Dzisiaj kino superhero rozwinęło się znacząco i pokazało, że oprócz bycia festiwalem umiejętności wybitnych istot, potrafi także poruszyć emocje widza w głębszy sposób, poruszać ciut poważniejsze kwestie i zwyczajnie być pamiętliwym doświadczeniem mogącym zapisać ci się w pamięci na dłużej. Black Adam reprezentuje czystego w swej esencji popcorniaka i prosi widza, aby nie przejmował się takimi dyrdymałami jak dobrze napisane postacie czy angażująca dobrze rozpisana fabuła. Czasami są tu sugestie ciekawych, bardziej skomplikowanych idei, jak to, że mieszkańcy Kandaku uważają Adama za swego bohatera, mimo jego ciągotów do zabijania, i przez moment jest sugerowane, że to nie jest fajne, że jacyś randomowi herosi przybywają do nie swojego miejsca i wymierzają sprawiedliwość, ale to są idee poruszane w bardzo powierzchowny i mało zniuansowany sposób. To tak naprawdę nie jest dla filmu ważne. Najważniejsza jest tu po prostu naparzanka ludzi z supermocami, ze śmieciowym pretekstem nadającym choć troszkę sensu przedstawionym wydarzeniom. Wiem, że nie każdemu takie podejście będzie odpowiadać i rozumiem to w pełni i też zgodzę się, że z tego filmu można było wycisnąć więcej, jeśli chodzi o poruszane tematy, bo ja widzę potencjał zrobienia lepszego, bardziej zniuansowanego filmu o Black Adamie, ale jednocześnie no nie będę kłamał i mówił, że nie lubię takich rasowych popcorniaków, bo lubię mało ambitne kino i nie mam nic przeciwko niemu, mając jednocześnie świadomość przepaści jakościowej z filmami lepiej wykonanymi. Nie będę bronił tego, że fabuła w tym filmie to coś, co trudno nazwać sztampą bo byłaby to obraza dla sztampy, tempo waha się co chwila, film kończy się kilka razy, no jest tu co krytykować. Ale jeśli film bezpośrednio mówi mi, żebym popatrzył na te fajowe sceny akcji i jak The Rock napierdziela wszystkich, no to nie chcę wyjść na buca i odejść z wymówką, że nie mam czasu. Tym bardziej, że bardzo lubię ten ostatni trend tworzenia filmów superhero klasy B, a Black Adam jak najbardziej się do tego grona zalicza. Ale żeby nie było, moim zdaniem jest tu kilka autentycznie dobrych rzeczy, a dla mnie najjaśniejszym punktem całego filmu jest przedstawienie Stowarzyszenia Sprawiedliwości. Można o tym filmie mówić sporo, ale jak dla mnie naprawdę porządnie przedstawił nam tą grupę i kocham relacje między tą ciekawą ekipą. Niektórzy narzekają, że film pokazuje nam ich od razu jako osoby znające się od dawna i nie dane nam było zobaczyć rozwoju ich relacji, ale dla mnie nie jest to wada, bo mym zdaniem nieźle ukazano to, że to są kumple, co znają się nie od dziś. Uwielbiam policyjne nastawienie Hawkmana oraz spokojną, wręcz stoicką postawę Fate'a, a niezręczne momenty między Atom Smasherem a Cyclone były dla mnie przeurocze. Co prawda czasami film trochę marnuje potencjał interakcji niektórych z nich, bo choć bardzo lubię te wszystkie konwersacje między wspomnianymi młodzikami, tak w pewnym momencie to się urywa i czuć, że powinien tam być jakiś wątek, ale nic z tego nie wynika, ale wciąż najlepsze momenty tego filmu w mym odczuciu to te dotyczące tej ekscentrycznej ekipy herosów z Tynagara. Nie miałbym nic przeciwko, gdyby był to film głównie o nich, a Black Adam byłby głównym antagonistą, bo prawdę mówiąc wszyscy oni są o niebo ciekawsi niż nasz czarny Adaś. W teorii dla Rocka jest to swoista nowość, bowiem chyba pierwszy raz, albo od dawna, albo w ogóle wziął rolę postaci nie będącej poczciwym wielkoludem rzucającym żartami co kilka minut. Tym razem postanowił zagrać ciut bardziej poważną postać i przynajmniej na papierze moralnie niejednoznaczną. Byłem całkiem szczerze zaciekawiony, jak mu to pójdzie i czy da on radę ukazać nam jakiś nowy wachlarz swoich możliwości aktorskich i to, że jest on w stanie choć trochę wyjść ze swojej aktorskiej strefy komfortu. To drugie się sprawdziło, bo faktycznie jest to rola ciut inna od jego dotychczasowych, ale to nie znaczy, że sama w sobie jest dobra. I tu nie chodzi tylko o to, że generalnie Black Adam w tym filmie jest dość nudnawą postacią i nie ma on ani krzty tej głębi, jaką miał jego komiksowy odpowiednik, a jest raczej tępym osiłkiem chcącym się napierdzielać, ale przede wszystkim o to, że granie Adama przez Rocka opiera się na jednej groźnej minie I tyle. Znaczy, ja wiem, jakim aktorem jest The Rock, ale liczyłem, że może jednak dostanę tu coś troszeczkę więcej. Ponoć było to inspirowane grą Arnolda Schwarzeneggera w Terminatorze dwa, ale trochę nie rozumiem tej decyzji, bo ja nigdy nie widziałem w taki sposób Black Adama. Najgorzej jest, gdy mamy jakąś dramatyczną sytuację i Rock jest zmuszony robić jakąś dramatyczną minę pełną szoku i wściekłości, ale niestety zazwyczaj wygląda to po prostu śmiesznie i jest jeden konkretny moment, gdy takie coś ma miejsce i ewidentnie miał to być poważny, dramatyczny moment, ale miny Rocka nie pozwalają mi zachować należytej powagi. Ja niestety nie widzę w tutejszym Black Adamie pełnokrwistej postaci. Ja widzę po prostu The Rocka, ale jednocześnie nadal nie przeszkadza mi to aż tak bardzo, bo jak widzę te wszystkie sceny, gdzie rozwala on członków Intergangu w akompaniamencie eksplozji, jak film co pięć minut przypomina ci o tym, jaki Black Adam jest zajebisty, to ja doskonale wiem, że Rock chciał, żeby te sceny dokładnie tak wyglądały. Nie ma tu ani krzty cynizmu. I to jest straszliwie urocze. Czuć w tym takie pokłady dziecięcej szczerości, które rzadko widzę w tego typu filmach i której spodziewałbym się od Rocka. Zwyczajnie nie umiem się przed tym bronić, to jest zbyt silna siła przyciągania. Oczywiście wszystkie te momenty są przesadzone do granic możliwości, ale kurde no tęskniłem za taką czystą, bezpretensjonalną rozwałką superbohaterską. Także mamy naprawdę kiepsko zarysowaną postać, którą uratował specyficzny magnetyzm aktora. No, na pewno błyszczy on swoim brakiem szczególnego talentu na tle tutejszego antagonisty. Bo tak, tutaj także mamy wielkie zło, które trzeba powstrzymać na sam koniec filmu. Ujmę to tak, Steppenwolf był lepszy. Tak, dobrze słyszeliście, chwalę Steppenwolfa, a to oznacza, że jest źle. Bardzo źle. Nie dość, że końcowy boss jest absolutnie żadną postacią, to jeszcze w swojej ostatecznej demonicznej formie wygląda jak typek z cutscenki z gry na PlayStation dwa. On niestety nie należy do tych elementów filmu, które są uroczo złe. On jest po prostu zły i tyle. Jak dla mnie jest to też próba wybielenia postaci Black Adama, żeby był on przynajmniej antybohaterem, a nie faktycznym złoczyńcą, co dla mnie jest trochę słabe, no ale cóż, nic się już na to nie poradzi. Jestem zaskoczony tym, jak bardzo podobały mi się sceny akcji. Zaskoczony, ponieważ ten film zaskakująco często pokazuje zamiłowanie do slow motion, a to niestety nadal kojarzy mi się z filmami Snydera.
Ba, sceny flashbacków ze starożytności wyglądają, jakby kręcił je Snyder, bo są szare jak cholera, ale o dziwo, choć skojarzenia ze slow motion nadal mam złe, tak tutaj te momenty nie przeszkadzały mi zbytnio. Nie ma ich tak dużo jak u Snydera i choć jedna z nich jest za długo przeciągnięta, to większość z nich jest mym zdaniem zaskakująco nieźle przemyślana. Jakby ja naprawdę bardzo lubię tą walkę w pokoju młodzieńca, który jest fanem Black Adama. To wyglądało naprawdę bardzo fajnie i całkiem pomysłowo. Muzyka brzmi, jakby wygenerowało ją A I. Serio, mamy w tle jakieś totalnie bezbarwne, generyczne trąby, które w ogóle nie wybijają się w filmie i są tak ciche, że muzyki w tym filmie równie dobrze mogłoby nie być w ogóle, ale w sumie to też jest coś, czego troszkę się po tym filmie spodziewałem. Przechodząc do podsumowania, tak, Black Adam to niekoniecznie dobry film. Jest śmieciowy do bólu, skleciony na ślinę i wygląda, jakby urwał się z wczesnych lat dwutysięcznych. Ale wiecie co? Na tym etapie strasznie stęskniłem się za takimi potworkami. Czasami człowiek jest zmęczony tymi wyciskaczami łez lub przygodami superhero zmuszającymi do myślenia. Czasami chcesz po prostu zobaczyć, jak ludzie z supermocami biją się bezmyślnie, wcinając w tym samym czasie popcorn. A takim filmem mym zdaniem jest właśnie Black Adam. Totalnie niezobowiązująca rozrywka bez krzty sensu, ale która prosi cię o niemyślenie o głębszym sensie tej rozróby. Jeśli zatem oczekujecie naprawdę dobrego, porządnie rozpisanego filmu superhero, ciekawie eksplorującego postać Black Adama, to niestety tego nie dostaniecie i zapewne nie będziecie się dobrze bawić. Ale jeśli oczekujecie po prostu głupiej rozrywki przy ziemniaczkach i schabowym, mym zdaniem Black Adam sprawdza się pod tym względem lepiej niż Venom dwa. Także jest to pozycja dla koneserów superbohaterskich śmieci, w czym nie ma nic złego, przynajmniej moim zdaniem. Do was należy decyzja, czy chcecie do tej grupy dołączyć. A z mojej strony to by było na tyle, dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!